Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam się podzielić modernizacją, jaką zrobiłem w swoim piecu KAMEN Perfekt Bio piętnaście kilowatów. A chodzi dokładnie o zawirowywacze, które tutaj widzicie. Są to dwa typy zawirowywaczy. Ten pierwszy po prawej stronie to jest typ zawirowywaczy w piecach Kamena Perfekt Bio, w tych zielonych. Były one na początku produkcji. Natomiast ten drugi typ jest teraz dostępny i, i wkładany w piece mm, w kolorze tym czarnym z e, taką dźwignią boczną do ręcznego czyszczenia płomienic. W związku z tym, że miałem dosyć wysoką temperaturę spalin w, w czopuchu, tutaj, postanowiłem, że zamówię u Państwa z Kamena takie trzy zawirowywacze nowego typu i zobaczymy, jak to będzie działać. Dzisiaj właśnie przyszły, już jestem po pierwszej próbie. Standardowo na tych starych zawirowywaczach temperatura w czopuchu wynosiła około stu osiemdziesięciu pięciu do stu dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Natomiast te po lewej stronie sprawiły, że temperatura ta spadła do stu czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza w, tutaj na, na czopuchu, więc myślę, że zmiana dosyć mocna. Różnice również w budowie widać tych zawirowywaczy. Nie dosyć, że są dłuższe, więc ten po lewej stronie nowego typu wypełnia całą płomienicę, no to też te wiry, które tam powstają, no na pewno też są znacznie większe, co, co wpływa prawdopodobnie na, no nieprawdopodobnie, a na pewno na tą niższą temperaturę w czopuchu, na wylocie, więc mam nadzieję, że więcej tego ciepła zostaje po prostu w, w piecu, w kotle i jest spożytkowane na ogrzewanie wody, a nie idzie, idzie w dym. Także myślę, że dobra zmiana. Hmm, oczywiście trzeba to sprawdzić na, w, okresie, w dłuższym okresie czasu, ale myślę, że myślę, że będzie to robiło robotę, no bynajmniej już robi robotę, więc, więc na plus. Myślę, że jak się odezwiecie do panów z Kamena, to Wam takie zawirowywacze zrobią. Mi je zrobili w cenie siedemdziesiąt złotych za sztukę, więc super. Koszt dwieście dziesięć złotych za trzy sztuki, więc jest całkiem ok. Także zobaczymy, co będzie później. Na chwilę obecną myślę, że jest, że jest git.